Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Kolejny smartfon od realme, realme G T trzy, tegoroczny flagowiec marki realme. Dotarł do mnie bez pudełka, no ale cóż, najważniejsze dwie rzeczy są, które <laughs> są potrzebne w nim, czyli, e, sam telefon, jak i również, e, ładowarka, o której za chwilę, bo naprawdę jest niezła. Ale cóż, sam telefon, jak wygląda, pierwsze wrażenia? No cóż, e, telefon z cyklu tych ładnych, przychodzi cały, wersja czarna do mnie trafiła, więc taką, jaką ja lubię, więc to jak najbardziej na plus. Z tyłu takie miejsce, które jest diodą powiadomień, która świeci kolorowo, plus, e, niby za taką, hmm, jakby to nazwać, e, przyciemnioną szybką macie, e, logo Snapdragona. No niby to procesor, wiadomo, że to nie on, ale, ale to tak sobie ładnie i ciekawie, e, po prostu wygląda. Aparaty dość duże, jak widać, dosyć duże miejsce na nie. No szkoda, że jest błyszczące i się palcuje. Może się to po jakimś czasie wiadomo, co z tym zrobić. E, sama bryła, no fajnie, jak na tego typu smartfon, e, mi się podoba. Dosyć duży, czyli sześć przecinek siedemdziesiąt cztery cala. Na ekranie jest folia, która no, nie jest jakichś wysokich lotów, bo już jest cała porysowana, ale na razie ją jeszcze zostawię, bo żebym nie zniszczył zbytnio tego ekranu. Niech ona będzie. Co mamy za ekran? Jak już powiedziałem, sześć przecinek siedemdziesiąt cztery, sześć przecinek siedemdziesiąt cztery cala, AMOLED dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt dwa na tysiąc dwieście czterdzieści pikseli, odświeżanie maksymalne sto czterdzieści cztery herce, proporcje dwadzieścia do dziewięciu, jest H D R dziesięć. E, co my tutaj w ogóle mamy, jeżeli chodzi o ten ekran, bo to warto sobie, e, szybko o nie tutaj tylko zerknąć, e, w ogóle, co on potrafi. Jest tryb ciemny, gdzie sugeruję włączyć. E, wiadomo, jasność automatyczna też ważna sprawa. E, czcionka, rozmiar ekranu to wiadomo, możemy sobie tutaj poprawić. Zwiększenie ostrości obrazu, no czemu nie, możemy takie bonusy włączać. E, tutaj jeżeli chodzi o kolo-, o takie rzeczy związane z kolorami i tak dalej, podbijaniem ich, <laughs> nie róbcie tego w TikToku, jak chcecie, żeby nie mieć wypalonej tej części z tą strzałeczką z tej aplikacji, no to sugeruję. Co my tutaj mamy? Częstotliwość odświeżania ekranu. No i spoko, widzę, że jest tryb automatyczny. Myślę, że warto go zostawić, bo to będzie lepiej nam działało dla baterii, no ale jest te sto czterdzieści cztery herce, w razie czego można sobie też od razu to odpalić. Jak jesteśmy już właśnie przy, e, przy ekranach, no to właśnie zobaczmy, jak wygląda, e, ten tył, czyli ta dioda powiadomień, jak to działa, jak to wygląda. Hmm, sobie zobaczmy, e, gdzie to jest. Połączenia przychodzące, aplikacje, które obsługuje, kiedy ona się włącza, kiedy się nie wyłącza. No załóżmy, że sobie zrobimy coś takiego. No i mamy jakiś tryb jej pulsowania. Nie jest ona, może zobaczmy, e, Jakiś tryb taki na czerwono. Zawsze jak dostajecie jakieś powiadomienie, po prostu będziecie widzieć tą, tą, tą tutaj obwódkę, tą część, gdzie, gdzie ona jest. Jakby są dwa tryby, jeden taki oddychający, drugi migoczący. Możecie też ją w ogóle wyłączyć i jej nie mieć. Fajny bajer, jak telefon leży i jakieś powiadomienie przychodzi. Spoko, tylko szkoda, że to się tak niemiłosiernie palcuje. Zresztą folia też, która tu jest, zwykły plastik, więc no, palce na niej są jak najbardziej e, widoczne. Co mamy tutaj dalej? Snapdragon osiem plus Gen jeden, szkoda, że nie osiem Gen dwa, Adreno siedemset trzydzieści, szesnaście gigabajtów pamięci RAM, grubo, L P D D R pięć X i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci, jeżeli chodzi o, o sam smartfon. Na pokładzie tutaj mamy już pewnie Androida trzynastkę, jak mnie pamięć nie myli dokładnie, z, z, z nakładką Realme U I w wersji cztery zero. Coś z ciekawostek, co my tutaj możemy zobaczyć, ustawienia dodatkowe, gesty. No, tu parę rzeczy sobie warto włączyć. Myślę, że przydatne tematy. Ustawienia dostępu. No tu raczej tematy standardowe, funkcje specjalne, dzielony ekran, czyli możecie sobie, no wiadomo, podzielić go na dwa, elastyczne okna. Aha, czyli można sobie je pozmieniać, tak jak widzicie, zrobić takie jakby dymeczki, hmm, szybkie uruchamianie, no spoko, no, paski boczne, nie wiem po co to jest, nigdy w życiu tego typu rzeczy nie używałem. Tryb dla dzieci, tryb prosty to też tutaj możecie sobie ustawić. Reszta rzeczy, no to jak Android trzynaście, więc standardowo nie widzę tutaj więcej tematów właśnie poza, poza tą diodą, o której tutaj Wam mówiłem. Co jest wyznacznikiem tego smartfona moim zdaniem? A mianowicie to. Słuchajcie, dostajecie tutaj ładowarkę, która ma dwieście czterdzieści watów. Telefon się w około dziesięć minut w stanie jest naładować. Masakra. Taka prędkość, że szok. cztery tysiące sześćset miliamperogodzin, jakby było pięć tysięcy, to już w ogóle byłoby bajka. No jest tego trochę mniej, ale tak czy siak, naprawdę jest to potężna ładowara, więc no problem, że telefon nie trzyma przy takiej ładowarce, moim zdaniem raczej nie powinien wystąpić. Fotograficznie, co my tutaj mamy? Główny aparat pięćdziesiąt megapikseli z optyczną stabilizacją obrazu, osiem megapikseli ultraszerokokątny i dwa megapikseli cele obiektyw mikroskopowy. Co nam to potrafi zrobić, jeżeli chodzi o focie? Aby coś było widać. Mamy szeroko, standardowo, dwukrotnie i jeszcze dalej możecie sobie walnąć piątkę.
i dziesiąteczkę i dwudziestokrotnie też cyfrowo jest w stanie tutaj nam, e, aparat działać. Zobaczmy, jak przy wideo możecie sobie przerzucać się między obiektywami. No jest takie małe, mały zgrzycik, jak zauważyłem, ale do dziesięciokrotnego jest dopiero przy przejściu z szerokątnego widać zresztą nawet zmianę trochę temperatury barw, więc tak to sobie tutaj rozwiązali. Jest tryb ultranocny, uliczny, wideo jak już mieliśmy, portret standardowo możemy też z pięćdziesięciu megapikseli bezpośrednio cyknąć fotę, plus o, tryb mikroskop. No jestem ciekawy, jak to działa. Weźmy sobie coś gdzieś. O kurde. Ty, naprawdę to działa jak mikroskop. Widzicie kawałek łucka skóry. Jakiś paproch gdzieś pomiędzy którąś porą. No, takiego działania, tego czegoś, to ja się nie spodziewałem. No, turbo. Wow. Serio, to teraz jestem pod wielkim wrażeniem. Zobaczmy sobie jakąś kartkę papieru. O, i widzimy <laughs> ślady, y, pikseli tuszu. Coś bliżej? Nie, bliżej już nam nic nie zrobi. No, to ładnie. Powiem wam, że fajny gadżet. Zobaczmy jeszcze kawałek szmatki, gdzie będzie jakieś włókna, zobaczymy. Ja pitole, fajny. No to w ko-, w końcu, y, tego typu aparat, który jest mikroskopem, powiem wam, że to grubo wygląda. Jeszcze jakiś wydruk trzy D z mojej drukarki. Weźmy sobie, gdzie to będą któryś z tych. To nam pokaże warstwy, ale coś bliżej. No trzeba się tym pobawić, ale powiem wam, że no poza ładowarką ten jeszcze tryb mikroskopu naprawdę świetna sprawa. No, telefon już mnie <laughs> przekonuje gadżetami na dzień dobry i nowościami, które są w nim, to to mi się podobało już. Na pewno porobię więcej takich jakichś nagrań, fotek. Myślę, że w filmie o zdjęciach na pewno zobaczycie więcej tego, więc to mi się podoba. Jeszcze oczywiście na przodzie mamy aparat szesnaście megapikseli. Jego wykorzystujemy oczywiście do, bo tu się, no właśnie, rozblokowania, czyli czytnik linii, linii papilarnych za chwilę jeszcze, ale tu oczywiście optycznie nam buźkę ro-, rozpoznaje czytnik linii, standardowy optyczny, ale no fajny, szybki. Tutaj już w tej klasie smartfonów raczej nie spodziewałbym się czegoś innego, więc to jak najbardziej na plus.
E, co jeszcze? pięć G jest, jest wsparcie do Wi-Fi aż do standardu sześć E, czyli tego najnowszego jak najbardziej na plus, czyli A, B, G, N, A, C, A, X i dwa, cztery i pięć gigaherców, to to spoczko. Oczywiście jest też Bluetooth pięć trzy, N F C, G P S, GLONASS, Galileo, Beidou, B D S, Q Z S S. Wszystkie możliwości namierzenia wasz są. Jest oczywiście jeszcze Dual SIM, jak to tutaj jest rozwiązane. Sobie zobaczmy. O, jest uszczeleczka, więc jest szansa, że coś tam wody nie wleje się. Oczywiście jeżeli chodzi jeszcze o porty, no to tutaj wiadomo co jest. Głośnik od góry mamy też drugi głośnik, czyli jest stereo, ale mamy też mikrofon i I R D, więc podczerwień na pokładzie. Ta strona tylko przycisk do włączania, a ta strona przyciski głośności, więc kurde, powiem wam, że na dzień dobry telefon mi się spodobał. Waży dwieście gramów bez grama, czyli sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Ten aparat, y, mnie zaciekawił, no kurczę, pobawię się tym. E, ten ba-, bajer w postaci, e, loga Snapdragona i tego ringa świecącego, myślę, że też ciekawe rozwiązanie, no ale to, te dwieście czterdzieści watów też robi robotę. Tylko pytanie, ile wytrzyma bateria tak mocno i często ładowana z taką dużą mocą? No nie wiem, też wyświetla czterdzieści cztery, sto czterdzieści cztery herce. Kurczę, muszę go potestować, bo na papierze i no tak na wstępne, że tak powiem, podejście do niego wygląda ciekawie. Mam nadzieję, że w testach będzie również dobrze. Więc odnośnie realme G T trzy na razie tyle. Biorę się za testowanie, sprawdzanie dla Was, więc niedługo więcej filmów o nich, o nim znaczy się. Więc z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!